Radość jest niesamowita, jak znajduje się między uczestnikami, współuczestnikami wspólnego grania. Idea gitarowego mostu to nawiązanie, nasze zielonogórskie nawiązanie do gitarowego rekordu Guinnessa, który odbywa się corocznie na rynku wrocławskim. Będąc w dwa tysiące dziewiątym roku, wpadłem na taki szaleńczy pomysł, że możemy zorganizować imprezę o podobnym charakterze, czyli również zabawa w ilość grających gitar utworu Hey Joe, na tej zasadzie, że będziemy za pomocą internetu obserwować, jak to wygląda we Wrocławiu i w ten sposób muzycznie przyłączymy się do sceny na rynku wrocławskim.
Rejestrowany przez Księgę Rekordów Guinnessa utwór Hey Joe!
Ten pomysł uzgodniłem oczywiście z pomysłodawcą rekordu Guinnessa, czyli z Leszkiem Cichońskim. Ten pomysł został zaakceptowany i od, od właściwie trzech lat bawimy się w taką, taką wspomaganie tego rekordu Guinnessa, który jest bity we Wrocławiu.
Jest naprawdę dobrze. Końcówka to sześćset jeden, ta jedna osoba, gratuluję jej bardzo. A z przodu jest pięć tysięcy.
pięć tysięcy sześćset
pięć tysięcy sześćset jeden. pięć tysięcy sześćset jeden gitar.
Nam udało się podwoić.
I za rok widzimy się tutaj, a teraz gramy.
Most gitarowy oczywiście odbędzie się w Zielonej Górze, będzie pierwszego maja, czyli tak jak równolegle jak we Wrocławiu.
Nowym miejscem jest Zielonogórski Amfiteatr. Tam będzie miejsce dla scen, na scenie dla muzyków, którzy będą prezentować swoje programy. Również będzie tam miejsce dla wszystkich amatorów gitary, którzy przyjdą z instrumentami wspólnie zagrać poszczególne pozycje, no i finalnie zagrać Hey Joe z wrocławską sceną na rynku.
Cztery.
Leszek Cichoński już nas odwiedził czternastego kwietnia, w ubiegłą sobotę. Poprowadził warsztaty gitarowe, zagrał znakomity koncert ze swoimi muzykami i nie będziemy go oczywiście gościć tutaj pierwszego maja, bo on będzie prowadził scenę wrocławską. Przysyła nam jak zwykle swojego syna Radka z zespołem Chris June. Nasz zielonogórski koncert rozpocznie się o trzynastej, chociaż o dwunastej będziemy już do dyspozycji. Będziemy pokazywać na ekranie Telebim, co się dzieje we Wrocławiu. O dwunastej też pokażemy, jak biją rekord w Australii. Sam jestem ciekawy, jak to będzie wyglądało na drugiej półkuli. I będziemy również jeszcze pracować nad ogłoszeniem, kto zabierze specjalny podarunek od firmy Hofner, czyli kto zabierze do domu gitarę Hofnera, którą musi ktoś wygrać w konkursie. A konkurs będzie polegał na tym, że zwycięży najbardziej oryginalny instrument. Zapraszamy do zabawy. Przynieście instrumenty z sobą, które mają w sobie dużą dozę oryginalności. Nie muszą być to gitary, mogą być to przeróżnej maści instrumenty. Niemniej jednak muszą wyróżniać się z pospolitości, muszą charakteryzować się czymś bardzo oryginalnym.
Ale bas, stary, bracie, cóż to za gitara basowa?
Chodź, oczywiście. Masz piękny instrument. Ja...
Spójrzcie, ten, ten człowiek ze złotym instrumentem.
Złoty instrument. I to jeszcze fretless.
O, nie dalej, jeszcze jest.
Archiwal, vintage zupełny, totalny. Wejdź na scenę, tam się zmieścisz jeszcze.
Kto ma jeszcze jakąś piękną, starą gitarę z, du z duszą tak zwaną?
Z duszą.
Kto ma? Tu widzę taką Jolanę, czy co to jest? To jest jakaś taka czeska, czechosłowacka jeszcze.
Y
Po pierwsze, można się zarejestrować już teraz na stronie Gitarowy Most Info, po prostu żeby uniknąć tej procedury wypisywania już w amfiteatrze i tylko z tym zgłoszeniem podejść do punktu rejestracyjnego i tam odnotować swoją obecność. A druga, druga droga to jest po prostu podejść do punktu rejestracyjnego, który będzie przy jednym z wejść do amfiteatru i tam wypełnić swoją kartę zgłoszenia na miejscu.
Dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, hej!
Nie może wziąć udziału w tej imprezie ten, kto, komu jest obcy instrument zwany gitarą, czyli ten, kto po prostu już z założenia, z definicji nie umie grać na gitarze, nie lubi tego instrumentu, ten nie może wziąć udziału w naszej zabawie. Natomiast każdy, kto ma przyjemność z grania na tym instrumencie, bez względu na poziom umiejętności, może przyjść z tym instrumentem i bawić się, grając z uczestnikami wspólnie, bo o to chodzi. Chodzi o to, żeby wspólnie razem cieszyć się tą ideą grania z lepsi, z gorszymi, młodsi z starszymi. Nie ma to większego znaczenia.
Jesteście wielcy zielonogórzanie!
Nie jestem w stanie wytłumaczyć komuś, kto tego nie przeżył. To jest takie wspaniałe przeżycie, ten, ta ilość dźwięków, która dochodzi z każdej strony, ta ilość emocji, które się, które widać na twarzach i w oczach. Trzeba przyjść i zobaczyć.
Uwaga! Niebawem będziemy kończyć, więc jeszcze cztery takty, ale porządnie! Hej! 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 Dwa, trzy, cztery, ostatnie! Raz, dwa! I ostatnie kółko! Raz, dwa, trzy i...